Euronews. Wiadomości.
Aleksander Łukaszenka zwycięzcą wyborów prezydenckich na Białorusi. Według Exit Poll uzyskał ponad osiemdziesiąt procent głosów.
Tysiące ludzi protestują w Brukseli, wzywając do zaprzestania przemocy w Strefie Gazy i wzywając rząd do nałożenia sankcji na Izrael.
Aleksander Łukaszenko zdobył osiemdziesiąt siedem i sześć dziesiątych procent głosów w wyborach prezydenckich na Białorusi, podały państwowe media. To na razie jednak wstępne wyniki Exit Poll. Frekwencja wyniosła osiemdziesiąt jeden i pięć dziesiątych procent. Lokale wyborcze otwarto w niedzielę o godzinie ósmej rano czasu lokalnego. Według Centralnej Komisji Wyborczej uprawnionych do głosowania było blisko siedem milionów osób. Do walki o urząd prezydenta stanęło pięcioro kandydatów. Wszyscy jednak, oprócz samego Łukaszenki, pełnią funkcję marionetkową. Opozycja nazywa tegoroczne wybory prezydenckie na Białorusi bezwyborami, bo nie ma w nich realnych oponentów ani szans na demokratyczny przebieg procesu wyborczego. Według informacji przekazanych przez reżimowe media pozostali oficjalni kandydaci zdobyli od jednego do trzech procent głosów. Są to pierwsze wybory prezydenckie na Białorusi od czasu masowych protestów antyrządowych, które miały miejsce w dwa tysiące dwudziestym roku.
Сьогодні ми говоримо про підтримку а, України.
Prezydent Ukrainy Władimir Zełenski twierdzi, że Kijów może dostarczać Mołdawii węgiel, aby zaspokoić jej potrzeby energetyczne.
І зараз Росія тримає, сказати, все Придністров'я, Придністровський регіон а, Молдови.
Zełenski rozmawiał o tym w Kijowie z prezydentką Mołdawii Mają Sandu.
Вона спровокувала стрибок цін.
This is a calculated strategy. Russia aims to create social and economic chaos and tensions across the Dniestru and install pro-Kremlin government in Chisinau.
Deklaracja pojawia się po zakończeniu transferu gazu ziemnego z Rosji do Europy przez Ukrainę pierwszego stycznia, po tym jak Kijów odmówił odnowienia umowy tranzytowej. Decyzja szczególnie dotknęła prorosyjskie terytorium Naddniestrza w Mołdawii, które było silnie uzależnione od rosyjskiego gazu.
Its ultimate goal? Consolidate its military presence.
Po zakończeniu dostaw ustała również większość działalności przemysłowej. Władze regionu ogłosiły stan wyjątkowy i wprowadziły przerwy w dostawach prądu trwające do ośmiu godzin dziennie. Rosja twierdzi, że odcięła dostawy gazu z powodu rzekomego długu w wysokości sześciuset osiemdziesięciu ośmiu milionów euro, czemu mołdawski rząd stanowczo zaprzecza. Rosja wystrzeliła na terytorium Ukrainy co najmniej sześćdziesiąt jeden dronów w nocy z piątku na sobotę. W tym czasie siły ukraińskie potwierdziły zestrzelenie czterdziestu sześciu dronów i dwóch rosyjskich pocisków wystrzelonych z samolotów.
Jak twierdzą lokalne media, drony zestrzelono między innymi w Odessie, Charkowie, mieście Sumy, Doniecku i Zaporożu. Drony trafiły też w dziewięciopiętrowy budynek w mieście Wysznewe w obwodzie kijowskim. Ekipy ratunkowe uratowały pięciu mieszkańców, w tym dwoje dzieci. Mieszkańcy miasta Chotin w pobliżu Rosji donoszą, że od czasu wtargnięcia Ukrainy do rosyjskiego obwodu kurskiego życie staje się coraz trudniejsze ze względu na intensywność rosyjskich bombardowań. Wielu mieszkańców odmawia wyjazdu, ponieważ twierdzą, że żołnierze potrzebują ich codziennego wsparcia. Z drugiej strony rosyjskie media państwowe twierdzą, że wojska wkroczyły do wschodnioukraińskiego miasta Welika Nowosilka w obwodzie donieckim. Według Instytutu Wojny rosyjskie wojska niedawno zaatakowały strategiczne miasto Pokrowsk, które służy jako centrum zaopatrzenia i znajduje się na ważnym skrzyżowaniu dróg prowadzących do kluczowych miast w obwodzie donieckim.
І наші діти теж не живуть без війни.
Tysiące ludzi protestuje na ulicach Niemiec w związku z rozpoczęciem kampanii wyborczej skrajnie prawicowej partii A F D. Protestujący mówią, że strajkują przeciwko wzrostowi prawicowego ekstremizmu przed zbliżającymi się wyborami federalnymi. Według lokalnych mediów na ulicach Kolonii zgromadziło się nawet piętnaście tysięcy osób.
Ich bin hier heute hier hingekommen gegen die A F D und für die Demokratie zu demonstrieren.
Weil mir besonders wichtig ist, dass wir gemeinsam gegen rechts stehen und gerade nach dem gestrigen Tag und nach den Äußerungen von Friedrich Merz, glaube ich, müssen wir alle zusammenstehen, dass wir den Rechten Paroli bieten.
Partia Alternative für Deutschland rozpoczęła swoją kampanię wyborczą w sobotę w Halle, gdzie kandydaci na kanclerza Niemiec Alice Weidel i Tino Chrupalla zwrócili się do swoich zwolenników. Tysiące ludzi maszerowało ulicami Brukseli, domagając się trwałego zawieszenia broni w strefie Gazy i wzywając zarówno belgijski rząd, jak i Unię Europejską do nałożenia sankcji na Izrael. Demonstranci twierdzą, że zawieszenie broni dało Palestyńczykom wytchnienie, ale nie zakończyło jeszcze konfliktu.
This protest was organized to demand a ceasefire in Gaza. But when that ceasefire was announced, violence in the West Bank intensified, leading many to wonder what's in store for the future of the Palestinian people.
It could be that it's quiet in Gaza, but then in the West Bank there is an escalation of violence and of violation of human rights. And we are also a little bit afraid of what Trump decided. He decided to stop the sanctions against more extreme colon. So that's why we can be afraid of the message he's send, sending to Netanyahu.
I don't feel like the political class is doing what they're supposed to do. I feel like uh, the pressure has to come from People like us and from
Organizatorzy protestu wezwali w mediach społecznościowych belgijski rząd do nałożenia embarga wojskowego na Izrael, wsparcia toczącej się przed Międzynarodowym Trybunałem Sprawiedliwości sprawy dotyczącej postępowania Izraela w czasie wojny oraz do zawieszenia przez Unię Europejską umowy stowarzyszeniowej z Izraelem z powodu łamania praw człowieka.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to fenomen, który od trzydziestu trzech lat łączy Polaków we wspólnym celu – niesieniu pomocy tym, którzy jej najbardziej potrzebują.
Widzę radość ludzi, dobrą zabawę i po prostu cieszę się z tego, że taka impreza odbywa się co, cyklicznie co roku od trzydziestu trzech lat u nas w Polsce.
Przez ponad trzy dekady fundacja zebrała ponad dwa miliardy złotych na zakup specjalistycznego sprzętu medycznego dla polskich szpitali.
Myślę, że warto pomagać. Ja jestem po wypadku i jak się obudziłem po wypadku, to pierwsze co zobaczyłem maszynę z serduszkiem. I od tamtego czasu powiedziałem, że jak tylko będę mógł, to z miłą chęcią będę chodził i zbieram. To już jest szósty raz mój.
Darczyńcy w zamian za datek otrzymują naklejki z serduszkiem. W tegoroczną akcję włączyło się setki tysięcy wolontariuszy w Polsce, jak i za granicą.
Stwierdziłam, że trzeba jakoś przyciągnąć te pieniążki do siebie. Jest dużo wolontariuszy. Z dziećmi się przebraliśmy, żeby też jak najwięcej do tych puszek uzbierać. Widzę te sprzęty w szpitalach. Moje dzieci jak się rodziły, też korzystały ze sprzętów orkiestry.
Finał WOŚP to nie tylko tradycyjne zbiórki na ulicach, ale przede wszystkim koncerty, warsztaty dla dzieci czy kiermasze, które organizują sztaby na całym świecie.
Wszyscy chcemy pomagać po prostu. Widzę mnóstwo sprzętu w szpitalach, który właśnie zafundowała orkiestra. Także od trzydziestu trzech lat pomagam.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy wpisała się w polską kulturę, a czerwone serduszka stały się symbolem wsparcia dla osób potrzebujących. Co roku w akcji udział biorą celebryci, politycy oraz osoby z różnych środowisk. Organizatorzy liczą, że tak jak w poprzednim roku, tak i w tym uda się pobić kolejny rekord. Wyniki poznamy w marcu. Dla Euronews Mateusz Jaroński, Warszawa.
Bezcenny rękopis ballady F-moll autorstwa Fryderyka Chopina trafił w polskie ręce. Niepublikowany dotąd autograf pozyskano z rąk prywatnych w drodze poufnych i długo prowadzonych negocjacji.
Chopin jest naszym dziedzictwem kulturowym, zarówno jako postać, jako człowiek, jako muzyka. Jest znakiem i symbolem polskości i Polski, więc bardzo się cieszę, że do dziedzictwa niematerialnego, jakim jest muzyka Chopina, dołączył do nas ten fakt materialny, rękopis. Cieszę się, że trafia on do Muzeum Chopina, do Instytutu Chopina, instytucji publicznej, która jest najbardziej kompetentna, żeby ten rękopis został po pierwsze opracowany, sprawdzony, ale także i przede wszystkim udostępniony publiczności, udostępniony społeczeństwu.
Rękopis ballady F-moll wpisze się w nadchodzącą wystawę Życie romantyczne Chopin Schaeffer Delacroix Song.
Wystawa Życie Romantyczne powstanie przede wszystkim we współpracy z Muzeum Życia Romantycznego w Paryżu, które udało się namówić na wypożyczenie nam ponad siedemdziesięciu obiektów, co spowoduje, że to będzie pierwsza, o ile wiem, tego typu tak poważna wystawa sztuki francuskiej w kontekście chopinowskim i w kontekście muzycznym zorganizowana w Polsce.
Wydarzenie będzie towarzyszyć konkursowi pianistycznemu imienia Fryderyka Chopina w Warszawie. Rękopis ballady F-moll to najlepiej przebadany manuskrypt Fryderyka Chopina. Można go oglądać w Muzeum Fryderyka Chopina przy ulicy Okólnik jeden. Berenika Sorokowska, Euronews Polska.
Dziesiątki eksponatów skradziono z Muzeum Drents w północnej Holandii. Według policji do sforsowania drzwi muzeum użyto silnych ładunków wybuchowych. Eksplozja wybiła szyby z okien i uszkodziła okoliczne budynki. Jednym ze zrabowanych arcydzieł jest centralny punkt wystawy wykonany z niemal czystego złota hełm. Nikogo nie schwytano, ale podejrzenia wzbudził zaparkowany w pobliżu samochód.
Bij de brandende auto was niemand aanwezig. We houden er rekening mee dat deze personenauto een link heeft met de explosie en de inbraak in het museum. Het is een mogelijk scenario dat de, dat de verdachte personen in de omgeving van de brand zijn overgestapt in een ander voertuig.
We zijn intens geschokt door de gebeurtenissen van afgelopen nacht in ons Drents Museum. In zijn honderdzeventigjarig bestaan heeft zich nog nooit zo'n groot incident voorgedaan. Een aantal objecten uit de tentoonstelling Dacia, rijk van goud en zilver, is dus ontvreemd. Waaronder het topstuk, de helm van Cotifesti uit de vijfde eeuw voor Christus.
Wystawa obejmowała ponad sześćset złotych i srebrnych przedmiotów, które pochodziły z co najmniej piętnastu muzeów w całej Rumunii, w tym trzy złote bransoletki i klejnot koronny kolekcji. Holenderska policja wszczęła dochodzenie w sprawie kradzieży. Zwróciła się także o pomoc do Interpolu.